Myślę, że znam kilkuset pastorów. Sam byłem pastorem przez kilkadziesiąt lat i wydaje mi się, że mam jakieś zrozumienie miejsca, w którym ktoś taki się znajduje. Zwykły człowiek, ale jednocześnie niesie szczególny ciężar. I dla mnie pastorzy z bardzo, bardzo nielicznymi wyjątkami, a może bez wyjątków, to są bohaterowie wiary. To są ludzie, którzy dochowali Panu Bogu wierności, czasami w bardzo trudnych okolicznościach, czasami stawiając czoła ogromnemu zniechęceniu i oczywiście mają słabości i mogą czasami upaść, potrafią też kogoś źle potraktować, skrzywdzić, na ogół nieświadomie. A pomimo to chcę powiedzieć, że to są ludzie, którzy potrzebują, żeby ich wspierać. Więc jeżeli chcesz modlić się o jakiegoś pastora, to zachęcam cię, zacznij od wdzięczności. Zrób to z postawą wdzięczności. Podziękuj Bogu, że tego człowieka powołał i że on przyjął to powołanie, żeby podjąć się dosyć trudnego dzieła poszerzania Królestwa Bożego. Podziękuj Bogu za to, co, za to, że on jest wierny, za te lata jego służby, które miały miejsce do tej pory. Unikaj jakiejkolwiek modlitwy, w której będzie jakaś ocena, krytyka, sąd, prośba o korektę. Zostawmy te rzeczy Panu Bogu i innym ludziom. Modlitwa do tego nie służy. Jeżeli będziemy potrafili modlić się o pastorów w sposób, który będzie ich podnosił, wszyscy będziemy błogosławieni. Oni będą błogosławieni, ich domy będą błogosławione i wszyscy wokół, ci, których oni prowadzą i ci, z którymi oni współpracują, będą doświadczać błogosławieństwa. Można w takiej modlitwie prosić Pana Boga o wskazówki. Czy jest jakiś obszar, w którym szczególnie potrzebuje się wstawiać, modlić, błogosławić. I wierzę, że w wielu przypadkach takie wskazówki otrzymamy i będziemy mogli wstawiać się w sposób, który uzupełni jakiś brak, który podniesie kogoś. I szczególnie chciałbym zachęcić i prosić, abyście taką modlitwą zaangażowanego błogosławieństwa otoczyli tych wszystkich, którzy gdzieś trochę się wypalili czy zużyli na swojej drodze. Pan Bóg z nimi nie skończył. Oni są bohaterami i jeszcze, wbrew temu, jak się czują, mogą coś dobrego zrobić. Więc pobłogosławmy wszystkie takie osoby i podnieśmy je, ażeby wykonały swoje dzieło, do którego zostały powołane. Czasami tym decydującym momentem, czymś, co przeważy szale, jest modlitwa jednej oddanej Bogu osoby. Może ty możesz być taką osobą.